Zdarzyło ci się kiedyś poczuć coś dziwnego, gdy ktoś patrzył ci w oczy, uśmiechał się, mówił, że jest z ciebie dumny, a ty zamiast radości czułeś jakiś niepokój? Niby wszystko było poprawne, słowa, gesty, ton głosu, ale coś w środku się zaciskało, jakby cichy głos mówił. On nie mówi tego szczerze i nie da się tego udowodnić. Nie było kłótni, zdrady, żadnych oczywistych powodów do niepokoju. A mimo to wszystko wydaje się nieprawdziwe. Ich pochwała brzmi pusto, śmiech jest jakby sztuczny, a oklaski odrobinę spóźnione. Carl Jung nazwał to cieniem, tą częścią ludzkiej psychiki, którą zwykle ignorujemy. Ukrywa się za uprzejmością, za uśmiechem, za słowami wsparcia. Ale w środku może kryć się zazdrość, złość, żal, a czasem nawet nienawiść. I jeśli ignorujemy te delikatne sygnały, możemy zapłacić za to wysoką cenę. Bo kiedy nienawiść chowa się pod maską troski i miłości, staje się jak trucizna. Nie uderza wprost. Wykańcza nas powoli od środka, wtedy gdy druga osoba wciąż się do nas uśmiecha i przytula. Jednym z takich sygnałów jest sarkazm podawany jako niewinne żarty. Słyszysz? No weź, przecież żartowałem, albo nie bądź taki wrażliwy. I na pierwszy rzut oka to nic wielkiego, ale za każdym razem to boli, bo to nie są żarty. To sposób, by naciskać na twoje słabe punkty. Osoby, które to robią, dobrze wiedzą, co cię boli. Twoje błędy z przeszłości, wygląd, niepewność i regularnie cię tam tykają, często przy innych. A gdy zareagujesz, nagle ty jesteś przewrażliwiony. To nie jest humor. To przemyślana manipulacja. Innym sygnałem jest miękki sabotaż. Osoba, która udaje, że jest po twojej stronie, ale dziwnym trafem zawsze zapomina ci powiedzieć coś ważnego. Daje ci rady, które okazują się szkodliwe, albo nie pojawia się w ważnym momencie. Raz może się zdarzyć. Dwa też. Ale jeśli dzieje się to regularnie, to nie przypadek. To sposób na to, by zatrzymać cię w miejscu. Taka osoba nie chce, żebyś szedł do przodu, bo każdy twój krok do przodu przypomina jej, że sama stoi w miejscu. Mogą mówić, ja tylko chciałem pomóc, ale w rzeczywistości podkopują twoją pewność siebie. Zaczynasz w siebie wątpić, mniej sobie ufasz i coraz częściej pytasz ich o zgodę. Dzieje się to cicho, prawie niezauważalnie. Niby są przy tobie, niby wspierają, ale w środku są przeciwko tobie. Chcą, żebyś był trochę niżej, trochę słabszy, trochę bardziej zależny, bo wtedy im jest wygodniej. Jeszcze jeden sygnał to cicha rywalizacja. Dzielisz się radością, nową pracą, sukcesem, czymś, co dla ciebie naprawdę ważne. A w odpowiedzi słyszysz, a wiesz, co mi się właśnie udało? I nagle cała twoja historia przestaje się liczyć. Ty nie chciałeś się ścigać. Ty po prostu chciałeś się podzielić czymś dobrym. Ale ta osoba odbiera to jak wyzwanie.
To nie jest głośna wojna. To cichy konflikt. Ty się cieszysz, a ona się napina. Ty się uśmiechasz, a ona w środku zazdrości. I ty to czujesz. Tacy ludzie nie cieszą się z twoich sukcesów, bo twój rozwój przypomina im o ich stagnacji. Zamiast się inspirować, zaczynają się z tobą ścigać. Nie otwarcie, tylko poprzez udawaną życzliwość. Ale być może najbardziej bolesne jest to, gdy życzliwość wydaje się pusta. Ktoś mówi wszystko, co powinien. Cieszę się twoim szczęściem. Brawo, super, gratuluję. Ale ty nie czujesz w tym żadnego ciepła. Głos brzmi bezuczuciowo, spojrzenie zimne, a energia jakby wyłączona. I co najważniejsze, gdy naprawdę potrzebujesz tej osoby, jej nie ma. Albo jest, ale tylko fizycznie. Emocjonalnie jest nieobecna. Jung nazywał to oderwaniem emocjonalnym. Tacy ludzie nie potrafią naprawdę współodczuwać. Mogą mówić właściwe rzeczy, ale nie przeżywają ich razem z tobą. Nie radują się razem z tobą i nie cierpią razem z tobą. Grają tylko rolę i ty to czujesz, nawet jeśli nie potrafisz tego wyjaśnić. Ich dobroć brzmi jak automatyczna sekretarka. Są obok, ale są pusto obecni. Jeśli opowiadasz komuś coś ważnego, a on patrzy w telefon. Jeśli mówi brawo, ale nie patrzy ci w oczy. Jeśli po jego słowach zostaje w tobie tylko chłód, to znak. To nie jest bliska osoba. To ktoś, kto nauczył się mówić odpowiednie rzeczy, ale nie umie być z tobą naprawdę. Czasami najbardziej niebezpieczna forma kontroli przychodzi pod postacią troski. Wszystko zaczyna się delikatnie, niby spokojnie. Padają słowa, to dla twojego dobra. Zrozumiesz to z czasem. Po prostu nie chcę, żebyś się rozczarował. Brzmi to jak coś bezpiecznego, wręcz opiekuńczego. Ale gdzieś w środku czujesz niepokój. Twoje ramiona opadają, entuzjazm gaśnie, głos zaczyna drżeć, gdy bronisz swoich decyzji. Bo to, co nazywają troską, w rzeczywistości jest próbą kontroli. Taka osoba nie krzyczy, nie zabrania, nie atakuje wprost. Ona wpływa na ciebie łagodnie, cicho, krok po kroku. Jakby owijała cię miękkim szalikiem, który z czasem zaczyna dusić. Mówisz o jakimś pomyśle, słyszysz, to zbyt ryzykowne. Marzysz głośno i odpowiadają, to nierealne. Podejmujesz decyzję, sugerują, że nie myślisz logicznie. I co najgorsze, czasem ich słowa brzmią rozsądnie. Czasem naprawdę wydają się mądre. Ale nie dodają ci skrzydeł. One cię zatrzymują. Ich rady sprawiają, że zaczynasz w siebie wątpić. I zanim się obejrzysz, zaczynasz pytać ich o zgodę, zanim coś zrobisz. Carl Jung idealnie to opisał. Ludzie, którzy nie potrafią zapanować nad własnym chaosem, próbują kontrolować innych, żeby poczuć się bezpiecznie. Ich życie się sypie, emocje są w rozsypce, więc zamiast się uzdrowić, próbują sterować tobą.
Daje im to złudzenie porządku. Oni nie wierzą w twój rozwój. Oni wierzą tylko w swoją władzę nad tobą. Grają długoterminowo. Nie naciskają, przyzwyczajają. Nie rozkazują, warunkują. Budują świat, w którym ty zaczynasz myśleć, bez ich rady sobie nie poradzę. Może mają rację, co jeśli się pomylę? Ale zastanów się, jeśli troska tej osoby sprawia, że czujesz się słaby, niepewny, zależny, to czy to naprawdę jest troska? Prawdziwe wsparcie daje ci skrzydła. Fałszywa troska zakłada ci łańcuchy. Prawdziwa miłość mówi, wierzę w ciebie, nawet jeśli popełnisz błąd. Fałszywa mówi, zrób po mojemu, to będzie bezpieczniejsze. Ona nie chroni ciebie. Ona chroni swoją kontrolę nad tobą. Jeszcze jeden bardzo ważny znak to plotki i krytyka, która dzieje się, gdy nie ma cię w pobliżu. Wchodzisz do pokoju i nagle robi się dziwnie cicho. Ludzie zerkają na ciebie, a potem odwracają wzrok. Nikt nic nie mówi, ale czujesz to. Coś zostało powiedziane. I to nie było nic dobrego. Tak właśnie działają plotki. Po cichu, strategicznie, z ukrycia. Gdy ktoś nie ma odwagi powiedzieć ci czegoś wprost, wybiera łatwiejszą drogę. Zaczyna podważać twoją reputację za twoimi plecami. Nie krytykuje twoich decyzji, tylko twoją osobowość. Przekręca twoje słowa, podważa intencje, wzbudza wątpliwości u innych. A ty nawet o tym nie wiesz. To wszystko dzieje się na tyle subtelnie, że nic nie możesz udowodnić. Ale zmienia to, jak ludzie cię postrzegają. Dlaczego tak robią? Jung rozumiał to lepiej niż ktokolwiek inny. Mówił, że im jaśniej świecisz, tym bardziej inni widzą swoje własne cienie. Ludzie, którzy są niepewni siebie, nie potrafią znieść obecności kogoś, kto ma odwagę być sobą. Zamiast próbować dorównać twojej energii, próbują ją uciszyć. Plotkują, bo twój rozwój ich drażni. Twoja obecność obnaża ich nieobecność. Twoja pewność siebie uwypukla ich kompleksy, a twój spokój zaburza ich wewnętrzny chaos. I co wtedy robią? Zaczynają wojnę zza pleców. Uderzają słowami, których nigdy nie usłyszysz, a potem uśmiechają się do ciebie, jakby nic się nie stało. Ale prawda jest taka. Plotka mówi więcej o tym, kto ją rozpowiada, niż o tym, o kim jest. To nie twoje wartości są pod znakiem zapytania. To ich. Ludzie, którzy mają pokój w sobie, nie potrzebują niszczyć innych. Ale ci, którzy nie chcą zmierzyć się ze swoimi własnymi demonami, rzutują je na ciebie. Więc jeśli czujesz dziwną zmianę atmosfery, gdy wchodzisz do pomieszczenia, jeśli coś w tobie się napina, gdy jesteś wśród niby znajomych, zaufaj temu.
Twoja intuicja nie kłamie. Ich szepty to nie twój wstyd, to ich krzyk o pomoc. A twoje milczenie? To największa klasa, bo nie musisz się zniżać do ich poziomu. Wystarczy, że pójdziesz dalej. Najtrudniejsza prawda przychodzi wtedy, gdy uświadamiasz sobie, że osoba, która była przy tobie w trudnych chwilach, nagle znika, kiedy w końcu zaczynasz się podnosić. Była z tobą, kiedy ci nie szło. Kiedy życie było ciężkie, a wszystko się waliło, wspierała cię, słuchała, dawała dobre słowo. Ale gdy tylko zaczynasz wychodzić na prostą, zdobywać sukcesy, odzyskiwać siłę, jej obecność znika. Nie ma, jestem z ciebie dumny. Nie ma radości, nie ma szczerego uśmiechu. Wysyłasz dobrą wiadomość, dostajesz odpowiedź spoko. Mówisz o nowej pracy, ktoś kiwa głową i od razu zmienia temat. I wtedy czujesz coś dziwnego. Tę pustkę, tę emocjonalną nieobecność. Jakby ktoś był fizycznie obok, ale kompletnie nie czuł tego, co dla ciebie ważne. A przecież to właśnie tej osobie chciałeś to powiedzieć w pierwszej kolejności. Osobie, która widziała twoje porażki, znała twoje zmagania. Ale kiedy pojawia się sukces, ona milknie. I to boli. Dlaczego tak się dzieje? Bo dopóki byłeś na dnie, byłeś bezpieczny. Nie zagrażałeś. Twoje porażki były wygodne. Sprawiały, że ona mogła poczuć się lepiej. Ale kiedy zaczynasz się rozwijać, świecić, rosnąć, stajesz się lustrem. I w tym lustrze ona nie widzi twojej radości. Widzi swoją stagnację. Nie twoje szczęście, ale wszystko, czego sama nie zrobiła. Ona może udawać, że się cieszy. Może powiedzieć wam gratuluję, ale ty czujesz, że za tym nic nie stoi. Że to tylko słowa, bo jej oczy się nie świecą, ton głosu jest pusty, a energia martwa. I w środku czujesz, że coś jest nie tak. Nie dlatego, że jesteś przewrażliwiony, ale dlatego, że twoje ciało, twoje emocje rejestrują prawdę szybciej niż rozum. To nie ty się zmieniłeś. To twoja zmiana przypomniała jej, że ona sama stoi w miejscu. Jung mówił jasno, jeśli ktoś nie potrafi cieszyć się twoją radością, to znaczy, że toczy w sobie wewnętrzną walkę. Twój sukces staje się dla niego lustrem i to, co w nim widzi, to nie twoje szczęście, ale swoje własne niezrealizowane życie. To boli, bo wierzyłeś, że skoro ktoś przeszedł z tobą przez ból, będzie też z tobą w szczęściu. A okazuje się, że w najważniejszym momencie zostajesz sam. I właśnie wtedy rozumiesz, że nie każdy, kto towarzyszy ci w ciemności, potrafi iść z tobą w stronę światła. Ale istnieje jeden znak, którego nie da się podrobić. To mowa ciała. Słowa można wyćwiczyć, uśmiech udawać, pochwały zapamiętać i powtarzać. Ale ciało, ciało nigdy nie kłamie. Kiedy ktoś cię nie lubi naprawdę głęboko, może nigdy ci tego nie powie. Może powiedzieć wszystko jak trzeba. Cieszę się twoim szczęściem, zasługujesz na to, świetnie ci idzie.
Ale jego ciało już mówi coś zupełnie innego. Uśmiech znika, zanim się dobrze pojawi. Oczy nie błyszczą. Wzrok unika kontaktu. Ciało odwraca się lekko od ciebie. Głos bez emocji. A ty czujesz, że coś jest nie tak, zanim on w ogóle otworzy usta. I nie, to nie jest twoja wyobraźnia. To nie przesada. To intuicja. To starożytna, biologiczna inteligencja, którą każdy z nas w sobie nosi. Jung mówił, nieświadomość przemawia przez ciało. Nawet jeśli ktoś kłamie słowami, jego ciało zawsze wyda prawdę. Bo kiedy ktoś czuje zazdrość, niechęć, ukryte współzawodnictwo, jego układ nerwowy reaguje automatycznie. On może się uśmiechać, ale szczęka się napina. Ramiona unoszą. Oddech się spłyca. Zaczyna mrugać szybciej. Odsuwa się od ciebie, gdy mówisz o swoim sukcesie. Klaszcze, ale chwilę za późno. Przytula, ale bez ciepła. Jego ciało nie kieruje się do ciebie, tylko od ciebie. To nie są przypadki. To są mikroreakcje emocjonalne. Maleńkie znaki, które twój organizm odbiera, zanim jeszcze twój mózg zarejestruje, że coś jest nie tak. Bo prawda jest taka, intuicja była z nami wcześniej niż język. Zanim nauczyliśmy się mówić, uczyliśmy się wyczuwać. I to zostało w nas do dziś. Dlatego, gdy jesteś wśród ludzi i nagle robi ci się nieswojo, gdy rozmowa zostawia w tobie niepokój, gdy czujesz się zmęczony po spotkaniu, chociaż wszystko było w porządku, to nie jest przypadek. To twój organizm mówi ci, że coś tu nie gra. Bo ktoś mówi, jestem twoim przyjacielem, ale ty czujesz zagrożenie. I ta różnica pomiędzy słowami a energią to właśnie ten moment, kiedy warto się zatrzymać i zaufać sobie. I co teraz, kiedy już widzisz te wszystkie sygnały? Kiedy rozpoznajesz, że ktoś obok ciebie nie jest szczery? Że udaje przyjaciela, ale w środku nosi złość, zazdrość, poczucie rywalizacji? Że nie wspiera cię naprawdę, tylko cię powstrzymuje? Co robić, gdy zaczynasz rozumieć, że ta osoba nie cieszy się twoim wzrostem, tylko go ukrycie sabotuje? Najważniejsze, nie musisz niczego nikomu udowadniać. Nie musisz walczyć, nie musisz ich przekonywać. Nie musisz analizować każdego gestu i szukać powodów, dla których tak się zachowują. Twoim zadaniem nie jest ich zmieniać. Twoim zadaniem jest chronić siebie. Bo spokój wewnętrzny to coś bardzo cennego. A ty już nieraz oddawałeś go ludziom, którzy na to nie zasługiwali. Czas postawić granice. Czas przestać tłumaczyć się z własnych decyzji. Przestać mieć nadzieję, że oni je w końcu zrozumieją. Czas przestać wkładać swoją energię tam, gdzie w zamian dostajesz tylko chłód, obojętność albo ciszę. To nie egoizm. To zdrowa miłość do samego siebie. Bo nas nauczono, jak przebaczać, jak wyrozumiale czekać, jak być lojalnym. Ale nikt nas nie nauczył, jak odejść, kiedy trzeba.
Jung powiedział kiedyś, nie każdy, kto siedzi obok ciebie, naprawdę stoi po twojej stronie. Niektórzy po prostu cię obserwują, analizują każdy twój krok i czekają. Nie po to, by cię wesprzeć, gdy się potkniesz, ale po to, by poczuć się lepiej, kiedy ci się nie uda. Tacy ludzie nie ranią cię otwarcie. Oni robią to po cichu. Nie nożem, ale uśmiechem. Nie krzykiem, ale długim milczeniem. Oni nie mówią, nie chcę, żeby ci się udało. Oni po prostu nie reagują, gdy ci się udaje. Nie są przy tobie wtedy, kiedy ich potrzebujesz. Z czasem zaczynasz się przy nich kurczyć. Tracisz pewność siebie. Nie od razu, krok po kroku. Więc teraz masz wybór. Możesz dalej liczyć, że coś się zmieni. Albo możesz wybrać siebie, swój rozwój, swoje tempo. Przestać szukać ciepła tam, gdzie od dawna jest chłodno. Przestać czekać na uznanie od tych, którzy w duchu rywalizują z tobą. Przestać próbować zasłużyć na miłość, która zawsze miała warunki. Bo prawdziwa miłość to nie kontrola, to nie konkurencja, to nie milczenie w obliczu twojej radości. Prawdziwa miłość daje wolność. Wspiera nawet wtedy, gdy się potykasz. Cieszy się z tobą bez zazdrości. Jest szczera, nawet jeśli nie idealna. I naprawdę raduje się twoim światłem, nie bojąc się, że oślepia. A fałszywa miłość kończy się tam, gdzie zaczyna się twój rozwój. Tam, gdzie przestajesz być wygodny. Tam, gdzie zaczynasz żyć po swojemu. Więc jeśli coś z tego, co przeczytałeś, poruszyło cię, jeśli chociaż jeden fragment wywołał znajome uczucie, to nie przypadek. To twoja intuicja daje ci znak. Mówi, czas wybrać, nie ich, siebie. Bo prawdziwy szacunek do siebie zaczyna się tam, gdzie kończy się udawanie. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, jesteś gotowy. Gotowy, by iść dalej. Gotowy, by otaczać się tymi, którzy naprawdę są przy tobie. Którzy czują, kiedy cierpisz i cieszą się, kiedy świecisz. Bo twoje światło to nie zagrożenie. To twoje życie i masz prawo nim świecić. Bez przeprosin, bez tłumaczeń. Po prostu, bo jesteś.